Patrz, tak mu ryba wystawała i jeszcze się skusił na obrotówę, nie? Jest. Boleń około 60 plus minus. Można powiedzieć, że ogonem pokazał, jak my pokazujemy środkowym palcem, że jest. Jest rybka, ale jak na razie to okonie same. O, jest. Cześć, siemanko, po półtora tygodniowej chorobie ja dzisiaj się wybrałem na rybki, na takie 2-3 godzinki nad Odrę, na takie otwarcie wody. Ze sobą wziąłem dwa spinningi, jeden do 7, drugi do 15 gram i tym będę chciał przechytrzyć jakieś rybki. A czy to się uda? Nie wiem. Zapraszam Was ze mną nad wodę i idziemy oddawać pierwszy rzut. No dobra, to zaczynamy zabawę. Oddajemy pierwszy rzut na prostce. Polecimy pierw obrotówką. Zobaczymy, czy uda się skusić jaką dzisiaj rybę. Pogoda jest taka nie najgorsza. Lekki wiaterek, chmurki. Rano deszczyk popadał, więc może uda coś się fajnego złowić. I mam nadzieję, że jakaś obrotówka czy wobler przyniesie mi ryby. Oczywiście też mam wędkę do 7 gram, gdzie jakimiś paprochami powietanta, jakieś jętka czy jakieś małe kajteszki porzucam. I zobaczymy, czy dzisiaj ryba będzie chętna do współpracy właśnie z moimi przynętami. Dobra, obrotówka nie działała, więc spróbujemy na wobika. Taki złoty, fajny brokacik odbija się, więc może skusi to rybkę. Tu taki fajny pomarańczowy ma spód, więc łowimy. Jest rybka. A nieduży okonek, ale jest. Taki szaleniec. Na wobika właśnie wjechał tego złotego. Fajnie. No i dobra. Łowimy dalej. Rybki już jakieś są, więc łowimy. Dobra, rzucimy trochę z nurtem. Niech ten wobler trochę popłynie tam dalej. Ściągniemy. I może z jakiejś dalszej odległości jakąś rybkę uhaczymy.
No, przed chwilą mi taki boleń około 60 plus minus przepłynął pod samymi nogami. Można powiedzieć, że ogonem pokazał, jak my pokazujemy środkowym palcem pozdrowienia, to tak mnie właśnie pozdrowił. Przepłynął. O, fajnie by na takim kiju poczuć go. O, to już by było trochę walki. Ale tak to jest. Na razie sobie ściągam 4-centymetrowego wobika. Próbuję przechytrzyć rybki. Ale ten boleń, no kurczę, fajnie. Tutaj przepłynął. Pod samymi nogami w ogóle się jakby nie bał. <laughs> Przeważnie to się rzucają za drobnicą pod nogami. Ten se przepłynął. Ale jakoś nie widzę, żeby te gdzieś ataki boleniowe dzisiaj były. Więc już może one swoje śniadanko pierwsza zjadły. Nie? No ale pomóc w sensie takim, że jest. Ale nieduży. A taki dwudziestek. Mały. Ale coś się odpalają, to dobrze. Jest. Ale też nieduży. A też taki podobny do tamtego. O, zobacz, rybka jeszcze mu wystaje.
Też tego sobie łapałem tego. Szczupaka tak złapałem.
A i powiem ci, nie taka nie mała.
Łożyska.
Patrz, tak mu ryba wystawała i jeszcze się skusił na obrotówę, nie? Może za dużo. Niestety twój pokarm muszę wyciągnąć i złap sobie co innego. A zakładam takiego większego, 5-centymetrowego. Już tak wizualnie wygląda dosyć sporo. Taka pszczółka. Niech leci do wody. Może coś przyniesie większego. Teraz łowienie na leniucha. Siedzę sobie na kamieniu. Nogi wyłożone, wobik ściągany. Z nurtem spłynął, więc leniuchowe wędkarstwo, ale niekiedy skuteczne. Kiedy przynosi fajne rybki.
Dzisiaj pogoda fajna, przyjemna. Nad wodą chce się być. A tym bardziej w moim przypadku, gdzie półtora tygodnia chory byłem. Nie mogłem za bardzo nigdzie wychodzić. Trochę mnie dojechała ta choroba, ale już nad wodą. Pierwsze rzuty oddane. No można powiedzieć, że już trochę więcej jak pierwsze. Jakaś rybka już jest. Czego chcieć więcej? No może tylko większej ryby jak na razie. Ale zobaczymy. Na razie próbujemy. O, coś tam fajnie się rzuciło. Jeszcze chwilę na tym kamieniu sobie posiedzę. Porzucam i przechodzę dalej na dalsze miejscówy. I zobaczymy, czy coś tam może się uda przechytrzyć. Póki co woblerami, obrotówką, ale później trochę tamtą i będziemy próbować. Ale jak na razie to okonie same. O! Jest. O, właśnie okonek mi tutaj spadł. Ale poza okoniem żadnych innych brań.
No to kończymy łowienie na dzisiaj. Niestety padła mi bateria, a zapomniałem wziąć zapasowych i niestety nie udało się nagrywać dalej. Jeszcze padło kilka okoni tego dnia, takich do 30 cm, więc wypad w miarę udany. A co? Następnym razem będę lepiej przygotowany i mam nadzieję, że wpadną lepsze, dłuższe filmy. I co? Niech moc będzie z nami i z rybami. Cześć, hej, do następnego!